Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Manfred i w dzisiejszym odcinku zaprezentuję wam modyfikację Backpack Mod 1.5.2. Więc tak, przejdźmy do modyfikacji. Modyfikacja ta dodaje nam małe i duże plecaki. Zacznijmy od małych. W crafting table, gdy ustawimy skórę w takiej kolejności, możemy otrzymać backpack, czyli to znaczy plecak. Ale jeżeli w crafting table postawimy skórę w innej, znaczy w takiej samej kolejności jak się robi backpack i dodamy barwnik na przykład różowy, wyjdzie nam pink backpack, jak damy oczywiście różowy. Można robić właśnie takie plecaki o takich barwach, czyli możecie wszystkie barwniki wykorzystać, chyba, nie, prawie wszystkie barwniki wykorzystać do zrobienia plecaku. Tutaj mamy tylko normalny backpack. Następną rzeczą jest duży plecak. Żeby go skraftować, musimy stworzyć bone platter. Tworzymy ją z 7 skór, znaczy z 7 nitek i 2 skór. Następnie przepalamy ją w piecu, dając tu węgiel na ten tanned leather i w crafting table'u, gdy położymy właśnie ten tanned leather w takiej kolejności, utworzymy big backpack. Możemy tworzyć z nich takie same kolory jak w małych, czyli wszystkie tamte kolory. Dobrze, więc przejdźmy do pojemności plecaków. Backpack ma pojemność jednej skrzynki, to znaczy 3 razy 9 pul. Big backpack ma pojemność dwóch skrzynek, czyli 6 razy 9 pul, oczywiście. Następnym rodzajem plecaków jest Workbench Backpack. Kraftujemy go, znaczy najpierw musimy skraftować Workbench. Kto nie wie, to się go tak kraftuje.
Następnie bierzemy skórę i stół rzemieślniczy i tworzymy wtedy workbench backpack. Gdy damy zamiast skóry ten leather, to wyjdzie nam Big Workbench Backpack. Teraz co daje Workbench Backpack i Big Workbench Backpack? Zacznijmy od Workbench Backpack. Workbench Backpack ma tylko crafting table. To znaczy tylko można w nim konstruować. Bardzo się przydaje właśnie w takich misjach, w których na przykład nie chcemy craftować ciągle crafting table'a albo go stawiać i go potem niszczyć, tylko możemy kliknąć E, włożyć plecak na plecy, tylko niestety żaden z tych plecaków nie ma obudowy, znaczy nie ma grafiki, którą można zobaczyć na naszych plecach. Następnym plecakiem jest Big Workbench Backpack. Ma on workbench, znaczy ma pole do konstruowania oraz 2 razy po 9 pól, do których możemy włożyć jakiś item. Kolejnym plecakiem jest Nether Backpack. Jest to taki niebieski plecak, który i wtedy ma, znaczy nie, a powiedziałem Nether? O nie, Ender Backpack. Tworzymy go ze skóry i jednego oka kresu. Teraz co daje nam Ender Backpack? Możemy włożyć do niego parę tam, znaczy różne kolory wełn. Ja wezmę czerwony, różowy, ciemnozielony i brązowy. Dobra, dajmy go tu. Otworzę teraz plecak po lewej i włożę w nim itemy w danej kolejności. Dobrze. Teraz zrobię screena. Zapisało nam się i zamknę plecak. Teraz otworzę i powinno, znaczy drugi plecak, czyli po prawej, i powinien wam się pokazać plecak po lewej. Jak widzicie, są takie same, lecz co jest lepsze w tych plecakach? Że jeżeli jeden plecak na przykład włożę tu do skrzynki, idę sobie, idę, gdzieś idę. Wow, ginę, ginę, u. Dobra, symulujemy. Dobra, zginąłem. Tracę plecak. On tam znika. Lag. On lag. Dziękuję. On tam już zniknął. I my mówimy nie na moje itemy, a tam miałem diaksy. Nie.
Potem tylko otwieramy skrzynkę, bierzemy nasz Ender Backpack drugi i go otwieramy, a itemy dalej mamy. I to jest właśnie też takie pomocne, ponieważ możemy zrobić dwa Ender Backpack, jeden i wtedy jeden, nasze itemy będą w domu i przy nas. Dobrze, więc chyba wam całą modyfikację pokazałem. Ja się z wami żegnam. Cześć i na razie, pa pa. Ba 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 ba. Dobrze. A, i jeszcze ocencie w komentarzach, czy nowy skin wam się podoba. O. Dum, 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 dum.